Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was i zapraszam do dzisiejszego rozważania Słowa Bożego. Duchu Święty, daj nam moc cierpliwości, która cierpi bez skargi i ofiaruje wszystkie cierpienia dla osiągnięcia najwyższego dobra. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce, nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzę nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona 12 apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej. Potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to 12 wysłał Jezus i dał im takie wskazania: Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście: bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Moi drodzy, w tej dzisiejszej Ewangelii jeszcze raz w tym tygodniu wraca do nas temat czystości. To jest bardzo ciekawe, że ten temat przewija się przez te nasze rozważania w tym tygodniu.
Bo zwróćmy uwagę, że kiedy Pan Jezus przywołuje do siebie uczniów i daje im swoją władzę, to w pierwszej kolejności ta władza dotyczy wypędzania duchów nieczystych z człowieka. Jezus przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzę nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali. To jest bardzo, bardzo ciekawe i bardzo, bardzo ważne w kontekście czystości i też troski o czystość wewnętrzną. Z jednej strony mamy się o nią troszczyć i dążyć do tego, aby żyć w czystości, ale z drugiej strony pamiętajmy, że ta czystość jest darem, jest owocem działania Ducha Świętego w nas i że tak naprawdę tylko Pan Bóg ma władzę nad duchami nieczystymi, które nieraz gdzieś próbują zawładnąć naszym sercem, naszym umysłem, naszymi myślami. I słyszymy, jak dzisiaj Pan Jezus tą władzę nad duchami nieczystymi przekazuje swoim uczniom. Ale oprócz tej władzy nad duchami nieczystymi, Pan Jezus jeszcze daje im władzę leczenia wszystkich chorób i wszelkich słabości. I nie ukrywam, że z tym słowem o leczeniu chorób mam pewien problem, pewną trudność. Bo tak się zastanawiam, skoro Pan Jezus dał swoim uczniom taką władzę, aby leczyli chorych, aby ich uzdrawiali, no to pojawia się pytanie, czemu się to nie dokonuje? Czemu na przykład, nie wiem, jadąc do kogoś z naszych rodzin hospicyjnych, gdzie jest chore dziecko, czemu mocą tej władzy udzielonej mi przez Pana Boga w sakramencie święceń, czemu to uzdrowienie się nie dokonuje? Zresztą czasami pojawiają się też takie pytania ze strony naszych rodzin hospicyjnych. Czemu Pan Bóg nie uzdrawia ich dziecka?
I tak jak powiedziałem, to jest coś, co też dla mnie stanowi pewną trudność, więc chyba nie odpowiem na to pytanie. Próbuję szukać odpowiedzi. Dlaczego właśnie Pan Bóg, dając taką władzę uczniom, jednocześnie nie sprawia, że za każdym razem, kiedy spotykamy się z chorym człowiekiem, to uzdrowienie się nie dokonuje. Próbuję znaleźć jakąś odpowiedź. Może to jest związane też z naszą wiarą. Mówię tutaj teraz już jakoś konkretnie o sobie, że może jeszcze za mało w to wierzę, że Pan Bóg w sakramencie święceń kapłańskich dał mi taką władzę, władzę uzdrawiania, leczenia chorób i słabości. A może też jest tak, że to się dokonuje, tylko ja tego nie widzę. Albo może Pan Bóg tego dokonuje w człowieku chorym, tylko w inny sposób niż ja chciałbym to zobaczyć, tego doświadczyć. Nie wiem, moi drodzy, tak jak mówię, sam próbuję szukać odpowiedzi na te pytania, które tutaj stawiam. Może właśnie potrzebujemy jeszcze czasu, żeby to słowo zrozumieć i odkryć. Też tak sobie myślę, że sam Pan Jezus, mimo że miał moc uzdrawiania i ma moc uzdrawiania, bo jest Bogiem, też nie uzdrawia i nie uzdrawiał wszystkich, kiedy był tutaj na ziemi. Dokonywał cudu uzdrowienia tylko w przypadku niektórych ludzi. A przecież wielu było chorych, wielu sparaliżowanych, niewidomych, trędowatych. A Jezus nie uzdrowił wszystkich. Widać, jest w tym jakiś Boży plan, że tak się dzieje. I może właśnie też o to chodzi, żeby za bardzo nad tym nie myśleć i nie dywagować, bo w którymś momencie może też pojawić się taka pokusa, żeby trochę wchodzić w miejsce Pana Boga i chcieć móc decydować, tak? Że ten ma być uzdrowiony, tamtemu ma się polepszyć i chcielibyśmy my decydować. A tak naprawdę o tym decyduje Pan Bóg. I może, moi drodzy, chodzi o to, do czego Jezus zaprasza nas w tej Ewangelii, żeby po prostu iść i głosić.
Iść i uzdrawiać, iść i leczyć, przekazywać dobrą nowinę, a ostatecznie to Pan Bóg będzie dokonywał tego dzieła w człowieku. Pan Bóg będzie decydował. My mamy być posłuszni, mamy iść. Ja jako kapłan mam w pewien sposób robić swoje, to do czego Pan Jezus mnie powołał. Tak samo każdy z nas poprzez to powołanie, w którym jest, ma robić swoje. A Pan Bóg będzie decydował i Pan Bóg będzie tutaj dawał łaskę. Może o to chodzi. Spróbujmy w ten sposób popatrzeć na to słowo dzisiejsze. Być może ktoś ma jeszcze jakieś inne przemyślenia na ten temat. Zachęcam, żeby wracać do tego Słowa Bożego i mimo wszystko nie tracić ufności i wiary w to, że Pan Bóg działa i dokonuje cudów w naszym życiu. Już tak na sam koniec podzielę się takim jednym małym cudem, który w pewien sposób dokonał się za moim udziałem. Zupełnie nieświadomie, to od razu powiem. 2 lata temu odwiedziłem pewną rodzinę u nas w parafii w czasie kolędy, wizyty duszpasterskiej. Pewne małżeństwo, które bardzo długo starało się o dziecko. I pamiętam, że wtedy po prostu byłem u nich, pomodliłem się, odmówiłem błogosławieństwo, chwilę porozmawialiśmy i w sumie tyle. Tak wyglądało to nasze spotkanie. I w tym roku, kiedy byłem u nich, mama trzyma na rękach małe dzieciątko. I mówi mi, że kiedy byłem u nich właśnie 2 lata temu, to oni mi mówili, że bardzo długo starają się o dziecko i nie mogą mieć. I wtedy ja miałem im powiedzieć, ja już tego do końca nie pamiętam, ale miałem im powiedzieć, żeby się modlili i wierzyli w moc błogosławieństwa, które przychodzi wraz z tą wizytą duszpasterską. I kilka tygodni po tej kolędzie 2 lata temu ta kobieta zaszła w ciążę. I właśnie w tym roku to dziecko trzymała już na rękach. I dla tego małżeństwa wtedy to błogosławieństwo i ta modlitwa były tym działaniem Pana Boga. Oni to ewidentnie przypisują łasce Pana Boga, to, że otrzymali w darze dziecko. A tak jak mówię, to się dokonało w taki sposób bardzo przeze mnie jakiś nieświadomy.
A jednak Pan Bóg działa. Pan Bóg działa nawet wtedy, kiedy nam się wydaje, że po prostu modlimy się tak jak zwykle, robimy wszystko tak jak zwykle i już. Pan Bóg wybiera czas i miejsce, aby swoją łaskę ofiarować i dać człowiekowi. Pamiętajmy o tym i ufajmy mocno Panu Bogu. Bardzo Wam dziękuję. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.